Witam, jesteśmy po locie numer 13 Drachten, zakoszowaliśmy 28 gołębi, 10 w konkursie, 5 seryjny. No na lot koszowaliśmy w czwartek, lot miał odbyć się w sobotę, gdzieś tam ze względów pogodowych odbywał się w niedzielę, bo tu u nas cały czas padało. Gdzieś tam jak sprawdzałem pogodę, to od początku tygodnia u nas było na sobotę pokazane deszcze. No padało u nas całą sobotę, gdzieś tam decyzją zarządu była taka, że koszujemy w czwartek, w razie czego stoimy, więc gdzieś tam to było pewne, że będziemy stać, mi się wydaje. No, gołębie zostały wypuszczone o 6:40. Na miejscu wypuszczenia było pochmurno, gdzieś tam miało zacząć padać o 8:00. Gdzieś tam rozmawiałem z kierowcą, to mówił, że po 7, o 7:20 zaczynało kropić, więc no, udało nam się, żeby lot odbył się, wypuszczone zostały o 6:40. Pierwsze gołębie były o 15:38 na początku oddziału. My tutaj dostaliśmy 16:27, później był 16:37, no i później mieliśmy godzinne przerwy, był 17:40. No lot gdzieś tam mega szarpany, bo w pierwszym dniu mieliśmy 14 gołębi. No konkurs zamknęliśmy też pierwszego dnia, bo gdzieś tam na 33% u nas w sekcji jest i w oddziale, więc tam chyba 2,5 godziny trwał konkurs, jak dobrze pamiętam, no więc no wykorzystaliśmy go pierwszego dnia, ale gdzieś tam były duże przerwy u hodowców, tak jak u nas, bo pokazało się kilka sztuk, później była przerwa, znowu pokazało się kilka sztuk. No na noc mieliśmy 14 gołębi, doleciało u nas 23 gołębie, 5 brakuje, 5 samców. Jeden gołąb, to nam brakuje 24 konkursy przez 2 lata, miał być to jego ostatni lot. No i sezon, bo później miał być zamknięty w rozpłodzie. Później też brakuje nam z 19 roku derb, no i 3 dwulatki. No w tych 5 gołębia brakują nam 2 gołębie typowane. Właśnie dwulatek by to jest i właśnie ten z 24 konkursami przez 2 lata. No szkoda, że dobre gołębie gdzieś tam nam brakują. No myślę, że te dwa już nie dojdą, musiało gdzieś tam się stać coś po trasie, jaszcząb albo coś, że no nie dotarły.
No tak gdzieś to pokrótce wygląda. No, zakończyliśmy sezon w oddziale na miejscu trzecim w typowanym, na szóstym w całości. Też mamy, można powiedzieć, w kategorii samce mamy trzeciego, czwartego, piątego i szóstego lotnika w oddziale. Też w kategorii A mamy czwarte miejsce, w kategorii B mamy piąte, w C mamy 13. Jesteśmy drugim wicemistrzem w kategorii Inter. No i gdzieś to tak wygląda. No w sekcji mamy pierwsze miejsce stypowane, trzecie z całości. No teraz gdzieś już mamy gołębie lotowe wpuszczone w parach. Tak zostały. No trzeba przyznać, że sezon nie jest dla nas jakiś tam rewelacyjny. Jest dobry, bo no można powiedzieć, pudło udało się zdobyć, czy to nawet trzecie miejsce, czy pierwsze. No fajnie, że uzyskaliśmy jakieś tam wyniki, no gorsze niż w zeszłym roku. No gdzieś tam jakieś pierwsze wnioski mamy wyciągnięte, dlaczego tak się stało, a nie inaczej. No myślę, że gdzieś tam jakiś krótszy film podsumowaniem na pewno też nagram. Co się zadziało, że tak powiem. No wina zawsze jest trenera, nie gołębi, że tak powiem. No trzeba się też rozliczyć, że to była wina gdzieś tam nasza, nie gołębi, mi się wydaje. Tak gdzieś to wygląda. No teraz wpuściliśmy gołębie lotowe w pary. Wyciągniemy coś tam do siebie, coś tam na sprzedaż, też coś tam na aukcję, bo prawdopodobnie będziemy przeprowadzać aukcję w tym roku po naszych najlepszych gołębiach. No teraz gdzieś tam się widzę, że zaczęła też się zabawa na wspólnego gołębnika. Obstawiliśmy w tym roku WG Super Gołąb, WG Rogowo. No dzisiaj na Rogowie odbył się trening. Brakuje nam 3 gołębi. No i myślę, że może coś tam z tych gołębi się jeszcze zejdzie, bo no jest godzina. Na Super Gołębiu też mamy drużynę. Jutro jest trening około z 50 km. Na ten moment są tam wszystkie, więc zobaczymy. No jutro też planujemy pierwszy trening naszej młodzieży. No gdzieś tam wcześniej nie było czasu, zajmowaliśmy się też sezonem starych, że tak powiem. No jutro zaczniemy młody trenować. No chcemy się gdzieś tam wyrobić koło 6-7 treningów, bo za tydzień w piątek chyba jest pierwszy lot treningowy z kabiny. Chcielibyśmy właśnie też na niego dać, żeby oswoiły się kabiną i jakąś tam z większym lotem, w większej grupie, żeby już się tam gdzieś gołębie przeciągły. No dla nas to jest gdzieś tam super taki trening, bo nasze gołębie już tu później muszą Iść same, rozproszą się gdzieś tam nad Lesznem. No i do nas muszą sobie po prostu te 7-8 km w linii prostej radzić same, więc później na przykład siadają po 2-3, no to jest mega dobre, mi się wydaje, dla naszych gołębi, bo mają taki prawdziwy trening przed już pierwszymi lotami konkursowymi na młode. No tak gdzieś to wygląda na ten moment. To tyle, gdzieś tam jakieś podsumowanie tego sezonu też nagramy, więc dziękuję za uwagę, do usłyszenia, dobry lot, cześć.